Witamy Was pierwszą niedzielę Adwentu, nowy rok liturgiczny i Ewangelia dzisiaj będzie pełna fajerwerków i niespodzianek, które wywracają nasze myślenie i patrzenie na życie. I dlatego wsłuchajmy się w ten głos Pana, bo On nas wzywa do życia bardzo poważnego, do czuwania, do modlitwy, ale też i do radosnego oczekiwania na Jego przyjście, bo takimi mamy być. I oby dzisiaj to słowo nam pomogło w tym, aby nasze serca stały się adwentowe.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wieki wieków.
Na wieki wieków.
Amen.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Rozważań na niedzielę. Nasza telewizyjna lectio divina. Ksiądz Sławomir Laskowski, ksiądz Robert Muszyński
Witam Was serdecznie.
Witam serdecznie.
i ksiądz Dominik Szymański. Wchodzimy w nowy rok liturgiczny. Pierwsza niedziela Adwentu, rozpoczynamy rok C. Posłuchajmy na początku Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec szumu morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z wielką mocą i chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie przypadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Ładnie nas wita nowy rok liturgiczny, takim tekstem mówiącym o końcu czasów. Więc czy już na samym początku tego roku mamy się bać?
Myślę, że trzeba na pewno się przejąć tym, co mówi Jezus Chrystus. W sercu chrześcijańskim nie ma lęku, jest bojaźń, nie ma strachu, jest miłość. Czyli jeżeli to jest dobra nowina, to czego tu się bać? Ale trzeba ją przyjąć i poważnie potraktować, nie?
No ale słysząc tak, taki opis.
No dobrze, ale kiedy się dzieją takie rzeczy katastroficzne nie tylko na Ziemi, ale też w całym kosmosie, to Spróbujmy się nie bać.
Mhm.
<laughs> Ja mi się wydaje, że już wtedy się nic nie da zrobić. <laughs> Nawet strach nie pomoże, tak żartując, bo jak wszystko będzie się waliło, jak obrazowo tak mówiąc, to co mogę zrobić? Jedynie wołać do Pana, nie? Czyli ta postawa serca ma być taka, że chodzę w Chrystusie, jestem w Nim i e, oczywiście czuwam, żyję mądrze, e, oczekując tego przyjścia, jak mówi Augustyn, z radością, bo jeżeli kocham Pana, to czego mam się bać, kiedy On przyjdzie?
No, był taki film dwa tysiące dwunasty, kiedy y, leciała jakaś asteroida w kierunku Ziemi.
No właśnie,
No i ludzie wymyślili, że wyślą statek kosmiczny, wywiercą dziurę, włożą bombę atomową i ją rozbiją na kawałki.
to jeszcze jakiś inny chyba film był. No wiele jest tych scenariuszów apo- apokaliptycznych końca świata.
Tak, tak.
Natomiast y, o Ewangelii mówi się, że jest to dobra nowina.
Tak.
Czy my dzisiaj słyszymy w tym przerażającej, w tej przerażającej wizji końca dobrą nowinę? Co jest dobrą nowiną?
Dobrą nowiną jest to, że Jezus Chrystus jest nazwany w Księdze Apokalipsy tym, który będzie nam jaśniał, jak już nie będzie potrzeba nam słońca, ponieważ sam Chrystus będzie nam jaśniał i On o sobie mówił w Ewangeliach wielokrotnie, jestem światłością świata, że niepotrzebne nam będą zatem te ciała niebieskie, które dają nam światło, bo, bo naszym światłem będzie Chrystus, On będzie nas oświecał. Więc w tym sensie poruszenie tych wszystkich ciał niebieskich i że one nie będą dawały takiego blasku, bo czytamy, że ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z wielką mocą i chwałą. Więc ja tak rozumiem, że On swoim, swoją chwałą przyćmi.
To jest jakby centralny werset tej Ewangelii. Myślę, że warto się nad nim zatrzymać na chwilę i pochylić. Ujrzał Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. My mówimy o chwale Bożej, prawda, cały czas, kiedy się modlimy, ale jednak tej chwały Bożej jeszcze tak namacalnie nie doświadczamy, nie? My sobie ją wyobrażamy, my wiemy, że to nastąpi i wtedy też myślę, że no, w konfrontacji chociażby z Ewangelią sprzed tygodnia, bo było to Ewangelia opisująca rozmowę Jezusa z Piłatem, czyli ten jakby akt i moment oskarżania Jezusa, kiedy Jezus jest podległy ziemskiej władzy, jakby przyjmuje też na siebie wyrok, można powiedzieć, że nie jawi się tak za bardzo jako król w chwale i majestacie w swojej potędze, nie? I tutaj już tydzień później rozpoczynamy nowy rok liturgiczny i jest zupełnie inne zestawienie, nie? Kim jest Piłat w tej, w, w kontekście tego dzisiejszego słowa? Kim jest jakikolwiek władca ziemski, chociażby najpotężniejszego mocarstwa? Wtedy, kiedy te mocarstwa wszystkie się kończą, wtedy, kiedy no, następuje kres czasów.
Wiesz, w historii, wiecie, już niejednokrotnie na naszych oczach, można tak powiedzieć, patrząc wstecz, mocarstwa, imperia różne upadały i będą upadać, także współczesne, jak to mówią zawsze wielcy prorocy mocno o tym, żeby właśnie dlatego, żeby przykuć tą uwagę do słuchania Syna Człowieczego, do Jezusa Chrystusa, jak mówi słowo, nabierzcie ducha, podnieście głowy, aby wasze serca były, nie były ociężałe, nie? Na skutek obżarstwa, pijaństwa, czyli to czuwanie ma polegać też na tym, żeby żyć trzeźwo na tym świecie, czyli też rozumnie, w przygotowaniu na ten czas ostateczny, kiedy Jezus przyjdzie w swojej chwale, aby nie, nie dać się uwieść światu, który nas chce odciągnąć od Jezusa Chrystusa, za tym stoi oczywiście książę tego świata, demon, aby nasze serca nie należały do Pana, bo to czuwanie też na czym polega, że i w czasie teraźniejszym, kiedy dzieją się rzeczy złe, mamy obowiązek też prorokować i reagować na tę sytuację, aby samemu temu nie ulec tym pokusom i innych ostrzec, im pomóc, nie? Bo to jest nasza misja, też Kościoła. Dlatego on ma prawo mówić i, i powinien mówić. Tylko dzisiaj tak zauważyłem, że jak do, się mówi o tych czasach ostatecznych, to niektórzy taką rezerwą do tego podchodzą, tak już pół uśmiechy się pod, na twarzy pojawiają, że no chyba przesada, no to znowu tam straszą.
To znaczy chyba są takie jakby dwie, dwie grupy, bo niektórzy węszą sensacje i w sposób bardzo się emocjonują takimi apokaliptycznymi wizjami
No, tak, tak, dokładnie.
Że to już będzie.
końca, że to już będzie bardzo...
Też prze, przegięcie jest w tą stronę za bardzo, tak.
Tak, tak, tak. A niektórzy z kolei z taką wielką rezerwą, no bo już ile razy było ogłaszane, ogłaszany koniec świata i on nie nastąpił, ale w tym słowie no nie mamy podanego terminu. Wiemy, że e, no Jezus jest prawdomówny i skoro zapowiada, no to w końcu to nastąpi, ale, ale tego momentu nie znamy. Zobaczmy.
Żyjemy też w czasach Noego, one są cały czas. Wtedy też człowiek został jeden ze swoją rodziną uratowany.
Sprawiedliwy, tak.
A pytanie, zbliża się wasze ocalenie.
No właśnie, to też jest element tej dobrej nowiny, bo zapytałem na początku, co jest tą dobrą nowiną, nie?
A więc
Zbliża się wasze odkupienie, więc nabierzcie ducha i podnieście głowy.
to jest bardzo ciekawe. Tam jest użyte takie słowo anakypto, dosłownie znaczy wyprostować się. A więc chodzi też o postawę, że podnosimy się z pochyłości grzechu, strachu, z tego patrzenia na ziemię.
Podnosimy się tak, jak jest, powiedzmy, przeżywamy zmartwychwstanie. I, i postawa chrześcijanina to jest postawa stojąca, bo Pan nas podniósł z upadku, podniósł nas z grzechu i śmierci i nas postawił. I, i dlatego człowiek paschalny, chrześcijanin, to jest wyprostowany, nie? Że ja już nie jestem obciążony grzechem, nie wciskam mnie w ziemię, nie, nie mam oczu utkwionych w ziemię, bo mam to, co mówi święty Paweł, patrzcie zawsze w górę, nie?
Tak.
Tam,
Kontynuując twoją myśl, też musimy przypomnieć dzisiaj sobie i naszym słuchaczom, że jesteśmy powołani do nieba, że to przyjście Jezusa to znaczy przyjście nieba, które zstępuje, Królestwo Niebieskie. I, i całe nasze życie mamy tak też przeżywać w tym kluczu takiej mądrości, że pielgrzymuję do nieba. I Adwent o tym mówi, radujcie się, bo Królestwo Boże nadchodzi, nawet jest już między nami. Jesteśmy do Niego wezwani. To jest kres, można powiedzieć, meta naszego życia. I dlatego Adwent nas chce pobudzić do tego, abyśmy żyli w sposób gorliwy, radośni, rozumiejący, że ta meta, która nazywa się śmiercią, jest dla nas tylko przejściem, że tego nie trzeba się bać, że mój Odkupiciel, Jezus Chrystus, który mnie kocha, też przyjdzie osobiście i po mnie. Będzie oczywiście ten koniec finalny historii, ale jest ważne, aby tu na ziemi się nawracać i być gotowym do wejścia.
No i właśnie, pochylmy się jeszcze troszeczkę nad tym fragmentem, który jest przestrogą. Potrzeba czujności. Uważajcie na sobie, na, na siebie, aby wasze serca nie było ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Myślę, że ta pokusa e, tych trosk doczesnych jest przeogromna, nie?
Tak.
I to, to, to zaproszenie, ta przestroga, aby uważać na siebie, e, jest niezmiennie aktualna.
I wiecie, i tu
o, bo huk morza i te sensacje związane z, z gwałtownością morską y, oznaczają, w, zawsze w Biblii one są, y, czy wskazują na, na siły zła, które wychodzą z morza, z, z wody, z, tej, z tego szumu morza i, i antychrysta.
w tej głębi.
A antychryst to jest ten, który chce nas zwieść, który jakby koncentruje się na sobie, a nie na Chrystusie, nie?
Tak.
I to jest najgorsza rzecz, że jeśli my się będziemy koncentrowali wszyscy na sobie, no to wszystko nas przerazi. A właśnie to, co powiedziałeś, że te, to czuwanie związane, z, że ja muszę patrzeć, co mnie obciąża, co sprawia, że mam gdzieś oczy utkwione w ziemię, co, co sprawia, że zajmuję się tylko tym życiem doczesnym Hmm, żeby się tego pozbywać świadomie.
Zresztą myślę, że, że sobie to dosyć łatwo wyobrazić, nawet nie tą taką ociężałość. No, lubimy jeść bardzo i najlepiej dobre rzeczy, nie? I jakby jak się przejemy, no to nic nam się nie chce, tylko spać, nie? Jest to ociężałość, nie? Jak ktoś się wypije za dużo alkoholu, no to też pójdzie spać i będzie go głowa boleć następnego dnia i nie będzie zdolny do pracy, prawda?
Albo będzie rozrabiał.
I wszelakie inne troski doczesne, nie gonimy za pieniądzem, cały czas myślimy o tym, żeby więcej zarabiać. I ta ociężałość umysłu jest i nie tylko umysłu, ale też naszego ciała jest duża.
Ogromna. I dlatego mamy też w tradycji chrześcijańskiej, na przykład to, że w Adwencie mamy w parafiach takie msze roratnie się nazywają, one są dużo wcześniej niż zwykle. To jest jedna rzecz, że zrywamy się, idziemy, wstajemy, słuchamy Słowa Bożego, zaczynamy ten dzień inaczej niż zwykle, żeby się pobudzić właśnie do tego czuwania. Są też różne wspólnoty, nie tylko mnisze, czy, czy jakieś zgromadzenia zakonne, ale też świeckich, którzy zbierają się na poranną modlitwę przed pracą, na jutrznie, godziny czytań, aby właśnie ruszać w ten dzień z sercem przepełnionym już łaską, spotkaniem z Panem i przeżywać ten adwent naprawdę w tym czuwaniu, w tej trzeźwości umysłu, który polega właśnie na wyzwoleniu z grzechu, bo tylko wtedy umysł normalnie myśli. Wtedy człowiek ma dobre rozpoznanie dobra i zła, bo kiedy nie jest w łasce, to ma ciemności właśnie, o których też mówiliśmy i jest kompletnie zagubiony. I też adwent nas do tego radosnego nawrócenia wzywa, bo Wielki Post będzie taki bardziej pokutny, nie? A tu to, że ten moje nawrócenie właśnie przywróci mi radość i, i szczęście i, i zadowolenie z życia.
Zbliża się nasze odkupienie. A co znaczy zbliża się nasze odkupienie?
No.
Przecież Chrystus już nas odkupił, ale święty Paweł mówi, że całe stworzenie wzdycha, jęczy w bólach rodzenia, czekając odkupienia Synów Bożych. A więc czekamy na, że Chrystus, który przychodzi z tą wielką mocą i chwałą, <laughs> otrzymamy nowe ciała.
Słuchajcie, to na końcu, na końcu zachęcamy, żebyśmy w tej modlitwie Ojcze Nasz z wiarą mówili, przyjdź Królestwo Twoje i się cieszyli i naprawdę przynaglali Pana Maranata, przyjdź Panie.
To jest piękne.
Tak przeżyjmy.
Abyśmy mogli stanąć przed Synem Człowieczym, jak mówi to ostatnie słowo dzisiejszej Ewangelii.
Tak.
Więc no, pierwsza niedziela dzisiaj, początek Adwentu, sporo czasu przed nami, cztery niedziele, niecałe cztery tygodnie. Zapraszamy do tego, aby, aby czuwać, aby zawalczyć o tą lekkość ducha, też poprzez może rekolekcje, będzie taka możliwość w każdej parafii są.
Zazwyczaj tak.
Żeby się wyprostować, to znaczy zrzucić z siebie ten ciężar grzechów, które dźwigamy nie wiadomo po co.
Może kogoś zachęcą roraty. Nie tylko o poranku są. Roraty to jest msza święta o Matce Bożej w Adwencie, czyli jakby stawiana jest nam za wzór też czuwania, ale też takiej braku ociężałości, nie? Takiej, takiej lekkości ducha. Dziękujemy za wspólne rozważanie słowa i e,
Z radością ruszajmy ten adwent.
tak jest.
Pamiętajmy, że czuwanie to nie jest rzecz sentymentalna, ale to jest bardzo głębokie myślenie, zastanawianie się, żeby znaleźć istotę, sens, najgłębszy sens naszego życia.
Ksiądz Sławomir Laskowski, ksiądz Robert Muszyński i ksiądz Dominik Szymański.
Kłaniamy się. Bogiem.
Z Bogiem.